Wskaż wyrażenie, którego wartość jest większa od jedynki. Zatem sprawdźmy sobie podpunkt A i mamy sinusa sześćdziesięciu stopni, czyli jest to jedna druga minus cosinus trzydziestu stopni, to jest też jedna druga, czyli otrzymujemy zero, a mamy ma być większa od jedynki. Sprawdźmy może podpunkt B. Mamy jeden przez tangensa sześćdziesięciu stopni. Tangens sześćdziesięciu stopni, czyli to jest jeden, a jeden przez jeden otrzymujemy jedynkę, czyli też nie jest większa od jedynki. To sprawdźmy w takim razie podpunkt D. Mamy w liczniku jedynkę, w mianowniku cosinus sześćdziesięciu stopni to jest jedna druga, mamy do potęgi drugiej, czyli będzie to jeden przez jedną czwartą. Odwrotnością dzielenia jest mnożenie, czyli mamy jeden razy cztery pierwsze, zatem otrzymujemy cztery, czyli nasz wynik w podpunkcie D będzie większy od jedynki. W trójkącie prostokątnym o kątach ostrych alfa i beta naprzeciw kąta alfa leży bok o długości trzy centymetry. Narysujmy sobie zatem nasz trójkąt. Mamy kąt prosty i mamy, jeżeli naprzeciw kąta alfa leży trzy, no to tu sobie zapiszemy trójkę, czyli tu będzie nasza alfa, to ten kąt nazwiemy jako beta. A naprzeciw kąta beta bok o długości sześć, czyli tutaj mamy sześć, więc nie mamy tej długości. Zatem z Pitagorasa możemy sobie obliczyć naszego x i będzie to trzy do kwadratu dodać sześć do kwadratu jest równe x kwadrat, czyli mamy dziewięć dodać trzydzieści sześć jest równe x kwadrat. Zatem po lewej stronie mamy czterdzieści pięć jest równe x do kwadratu i musimy określić pierwiastek z czterdziestu pięciu. Ciężko będzie nam znaleźć dwie pomnożone takie same liczby przez siebie, żeby dały nam czterdzieści pięć. Zatem rozłóżmy sobie to na czynniki pierwsze, czyli czterdzieści pięć będzie podzielne przez trzy, to otrzymamy piętnaście, to jeszcze przez trzy, no to mamy pięć, pięć przez pięć, czyli jeden. I będziemy mieli z tego trzy pierwiastki z pięciu, to jest nasz x. Zatem obliczmy w takim razie sinusa alfa. Sinus alfa to jest trzy przez trzy pierwiastki z pięciu. Trójka z trójką nam się skróci, czyli mamy jeden przez pierwiastek z pięciu.
Nie mamy takiej odpowiedzi, to liczymy kosinusa w takim razie. Cosinus alfa jest równy sześć przez trzy pierwiastki z pięciu, czyli mamy szóstkę z trójką skracamy, dwa pierwiastki z pięciu i musimy pozbyć się niewymierności z mianownika, czyli razy pierwiastek z pięciu przez pierwiastek z pięciu i będą to dwa pierwiastki z pięciu przez pięć i to jest odpowiedź D. Droga wznosi się pod kątem alfa do poziomu. Jaką różnicę poziomów pokonał samochód, który przejechał nią trzy kilometry? Czyli możemy narysować sobie nasz trójkąt prostokątny. Mamy kąt prosty pod kątem alfa, czyli tu mamy wysokość i tędy jedzie samochód trzy kilometry. Czyli z czego my to obliczymy? My obliczymy to z naszego sinusa, ponieważ sinus alfa to jest h przez trzy. Mnożymy sobie przez trzy, czyli będziemy mieli trzy sinus alfa jest równe h, zatem nasze h będzie równe trzy sinus alfa, no i to oczywiście wyrażamy w dalszym ciągu w kilometrach, czyli odpowiedź D. Pod jakim kątem w przybliżeniu padają promienie słoneczne, jeśli cień człowieka mający sto sześćdziesiąt dwa centymetry wzrostu ma długość dwieście centymetrów? Czyli mamy człowieka, on ma sto sześćdziesiąt dwa centymetry wzrostu i pada cień, który będzie miał dwieście. Rysujemy nasz trójkąt prostokątny, mamy kąt prosty i mamy naszą alfę. Czyli my musimy w takim razie obliczyć tangensa alfa. I tangens alfa to będzie sto sześćdziesiąt dwa podzielić na dwieście. Zatem będzie to osiemdziesiąt jeden setnych. No i kąt alfa w przybliżeniu to będą trzydzieści dziewięć stopni i to jest odpowiedź B. Kąt alfa jest kątem ostrym i cosinus alfa to trzy czwarte, zatem widzimy w każdej odpowiedzi, że mamy sinusa, czyli musimy obliczyć naszego sinusa z jedynki trygonometrycznej, czyli sinus kwadrat alfa dodać cosinus kwadrat alfa będzie równe jeden. Co możemy teraz podstawić? Możemy podstawić sobie za naszego sinusa, no to nic nie podstawimy, czyli zapiszemy po prostu, że to jest sinus kwadrat alfa, dodać za kosinusa podstawiamy trzy czwarte I to mamy do potęgi drugiej i będzie to równe jeden. Sinusa przepisujemy. Dodać trzy do kwadratu mamy dziewięć, cztery do kwadratu to mamy szesnaście, jest równe jeden. Zatem nasz sinus kwadrat alfa będzie równy jeden minus dziewięć szesnastych. Czyli sinus kwadrat alfa jest równy szesnaście odjąć dziewięć to mamy siedem w liczniku, szesnaście w mianowniku i musimy się pozbyć kwadratu przy sinusie. Zatem nasz sinus alfa to będzie równe pierwiastek i mamy siedem przez szesnaście, czyli będzie to sinus alfa równa się pierwiastka z siedmiu nie damy rady wyciągnąć, czyli zapisujemy pod pierwiastkiem siedem, natomiast szesnastki to jest cztery i to jest odpowiedź C. Sinus kwadrat alfa dodać cosinus kwadrat alfa, wiemy, że to jest jeden, bo to z jedynki trygonometrycznej, czyli możemy sobie tutaj rozwinąć nasze, naszą postać, że sinus kwadrat alfa będzie równe jeden minus cosinus kwadrat alfa. Natomiast jeżeli chodzi o tangensa do kwadratu alfa, to będzie sinus kwadrat alfa przez cosinusa kwadrat alfa. I podstawiamy to po prostu do naszego wyrażenia, czyli będzie to równe jeden minus cosinus kwadrat alfa, to inaczej jest sinus kwadrat alfa, podzielić tangens to jest sinus kwadrat alfa przez cosinus kwadrat alfa. I to jest równe. Odwrotnością mamy mnożenie, czyli sinus kwadrat alfa razy cosinus kwadrat alfa i to dzielimy przez sinus kwadrat alfa. Otrzymujemy w ten sposób. Skracają nam się i zostaje nam cosinus kwadrat alfa, czyli jest to odpowiedź B. W tym zadaniu musimy obliczyć naszego sinusa z trzydziestu sześciu, cosinusa z pięćdziesięciu czterech oraz cosinusa z trzydziestu sześciu. Zauważmy tutaj, że sinus trzydziestu sześciu oraz cosinus trzydziestu sześciu stopni będzie równe jakby tyle samo, bo mamy tyle samo stopni. Co jeszcze tutaj wiemy? Cosinus z naszych pięćdziesięciu czterech oraz sinus pięćdziesięciu czterech również nam da to samo, czyli mamy te same stopnie. Zatem z całości możemy sobie powiedzieć, że będzie to wzór skróconego mnożenia, czyli nam da to sinusa trzydziestu sześciu stopni dodać pięćdziesięciu czterech stopni. Podstawiamy zatem. Wiemy, że sinus trzydziestu sześciu i pięćdziesięciu czterech da nam sinusa z dziewięćdziesięciu stopni, a więc zapiszmy sinusa z dziewięćdziesięciu stopni, odjąć jedną drugą. Sinus dziewięćdziesięciu stopni będzie równy jeden i przepisujemy naszą jedną drugą, czyli otrzymamy w ten sposób jedną drugą. W podpunkcie B mamy jeden minus cosinus dwudziestu, jeden plus cosinus dwudziestu. Co możemy zrobić w takim przypadku? Mamy ten sam przypadek, co był powyżej, czyli jest wzór skróconego mnożenia a minus b oraz a plus b. Równa się a kwadrat minus, czyli będziemy mieli plusa b kwadrat. Zatem otrzymamy z tego jeden minus cosinus dwudziestu stopni do kwadratu, a będzie to jeden minus cosinus dziewięćdziesięciu stopni minus siedemdziesiąt stopni, no bo to nam da dwadzieścia i otrzymamy w ten sposób sinusa alfy. Zatem mamy jeden minus sinus siedemdziesięciu stopni i pamiętamy, że to musimy podnieść do kwadratu. Zatem podstawmy do naszego działania. Minus cosinus kwadrat z siedemdziesięciu stopni możemy przepisać bez zmian, czyli zapisujemy minus cosinus siedemdziesięciu stopni do kwadratu, dodać i mamy dwa tangensy z siedemdziesięciu pięciu. Tangens z siedemdziesięciu pięciu stopni otrzymamy w ten sposób dwa tangensy dziewięćdziesiąt stopni, odjąć piętnaście stopni. W ten sposób powstanie kotangens. Czyli mamy dwa tangens, kotangensy, zmieniamy od razu, z piętnastu stopni. Czyli odwrotnością kotangensa jest tangens, czyli dwa razy jeden przez tangens piętnastu stopni i to będziemy podstawiać do naszego działania. Zatem plus dwa razy jeden tangens piętnastu stopni. Mamy tangensa z piętnastu jeszcze, to przepisujemy go już bez zmian i to jest równe.
Sinus siedemdziesięciu do kwadratu i minus cosinus kwadrat siedemdziesięciu, czyli możemy zapisać za siedemdziesiątką. Widzimy, że mamy to samo, czyli możemy to podstawić jako jedynkę. Jedynkę przed przepisujemy. Odjąć będzie jeszcze jedynka, no bo sinus siedemdziesięciu do kwadratu minus cosinus siedemdziesięciu do kwadratu da nam jedynkę. Tangens nam się skróciły, czyli plus dwa i otrzymamy w ten sposób dwa. Wartość wyrażenia tangens trzydziestu dwóch stopni odjąć naszego tangensa stu czterdziestu ośmiu stopni będzie równe. Czyli możemy sobie przepisać naszego pierwszego tangensa z trzydziestu dwóch stopni, odjąć, a tangens stu czterdziestu ośmiu to jest sto osiemdziesiąt, odjąć trzydzieści dwa. I to będzie równe. Pierwszego tangensa możemy przepisać bez zmian, odjąć tangensa z trzydziestu dwóch stopni, czyli otrzymujemy w ten sposób dwa tangensy z trzydziestu dwóch stopni, czyli mamy odpowiedź D. Podaj miary kątów ostrych trójkąta prostokątnego, którego jedna z przyprostokątnych ma długość trzy pierwiastki z sześciu, a przeciwprostokątna sześć pierwiastków z trzech. Czyli co możemy zrobić? Rysujemy sobie trójkąt. Zaznaczamy tutaj na naszym trójkącie kąt prosty oraz trzy pierwiastki z sześciu, czyli naszą przyprostokątną i przeciwprostokątną, czyli nie mamy x, kąt alfa zaznaczamy oraz kąt beta. Zaczniemy od wyliczenia naszego kosinusa z kąta alfa, czyli cosinus z kąta alfa będzie w takim razie równy trzy pierwiastki z sześciu podzielić na sześć pierwiastków z trzech. Czyli mamy szóstka z trójką się skróci, otrzymamy w ten sposób trzy pierwiastki z dwóch podzielić na sześć. Możemy jeszcze w takim razie skrócić trzy i sześć, czyli będzie pierwiastek z dwóch podzielić na dwa. Wiemy, że z naszego pierwiastka z dwóch przez dwa otrzymamy kosinusa z czterdziestu pięciu stopni. W takim razie kąt alfa będzie równy czterdzieści pięć stopni. No to możemy wyliczyć teraz kąt beta. Jak wyliczymy nasz kąt beta?
Zapiszmy jeszcze kosinusa, że jest równy czterdzieści pięć z kąta alfa i jeszcze wyliczymy kąt betę. To będzie sto osiemdziesiąt stopni, odjąć dziewięćdziesiąt stopni, no i odjąć nasze czterdzieści pięć stopni, czyli ten kąt alfa. Otrzymamy w ten sposób czterdzieści pięć stopni i to będzie nasza odpowiedź. Mamy obliczyć nasze działanie, jeśli kąt alfa jest równy trzydzieści stopni, czyli podstawiamy za alfę trzydzieści stopni, otrzymamy w ten sposób dwa sinus w nawiasie trzydzieści stopni dodać piętnaście stopni, odjąć dwa cosinus dwa razy trzydzieści stopni i dzielimy wszystko przez tangensa do kwadratu trzydziestu stopni, odjąć i mamy jeden przez tangensa, dwa razy trzydzieści stopni i odjąć piętnaście stopni. W ten sposób otrzymamy dwójkę przy naszym sinusie możemy tak naprawdę przepisać bez zmian. trzydzieści plus piętnaście otrzymamy w ten sposób czterdzieści pięć, czyli od razu poprawiamy dwa sinusy z czterdziestu pięciu stopni, odjąć dwa razy dwa razy trzydzieści to mamy sześćdziesiąt, czyli cosinus sześćdziesięciu stopni, tangens trzydzieści do kwadratu. Czyli co my możemy to zrobić? Jeżeli mamy tangensa do kwadratu z trzydziestu, to oznacza, że to jest tangens trzydzieści do kwadratu. Czyli to będzie równe. Tangens trzydziestu to jest pierwiastek z trzech przez trzy i mamy to do kwadratu. Pierwiastek z potęgą nam się skraca, czyli zostaje u nas trzy przez dziewięć i to jest równe jedna trzecia, czyli możemy od razu w mianownik wpisać jedną trzecią. Odjąć i mamy w liczniku jedynkę, natomiast jeżeli chodzi o nasz mianownik dwa razy trzydzieści odjąć piętnaście, otrzymujemy tangensa z czterdziestu pięciu stopni i to będzie równe. Sinus czterdziestu pięciu stopni to jest pierwiastek z dwóch przez dwa. Cosinus sześćdziesięciu stopni to będzie jedna druga. Natomiast tangens czterdziestu pięciu stopni to będzie jeden. Podstawiamy od razu nasze wyrażenia z trygonometrii, czyli mamy dwa razy pierwiastek z dwóch przez dwa, odjąć dwa razy jedna druga, wszystko dzielimy przez jedną trzecią.
Odjąć jeden przez jeden, czyli to nam da jedynkę. W liczniku nam się skróci dwójka z dwójką oraz w drugim też nam się skróci dwójka z dwójką, czyli zapisujemy pierwiastek z dwóch minus jeden podzielić na minus dwie trzecie i to będzie równe. Możemy sobie pomnożyć, czyli zapisać zamiast dzielenia mnożenie dwa minus jeden przez minus trzy drugie. Czyli będziemy mieli w ten sposób pierwiastek z dwóch razy minus trzy drugie otrzymamy minus trzy drugie razy pierwiastek z dwóch, czyli to będą, możemy od razu tak naprawdę już zapisywać, minus trzy pierwiastki z dwóch przez dwa, dodać trzy drugie. Wyłączmy zatem czynnik przed nawias, bo tutaj się da akurat, czyli będą to trzy drugie i w nawiasie zostaje nam jeden minus pierwiastek z dwóch. Restauracja całodobowa Smakowita i Rarytas położone są nad rzeką. Wiadomo, że odległość między restauracjami całodobową i Smakowitą będzie wynosiła cztery kilometry. Czyli możemy sobie zaznaczyć na naszym trójkącie odległość, że jest ona równa cztery. Oblicz odległość między restauracjami. Zaznaczmy nasz kąt alfa, czyli sześćdziesiąt siedem stopni. No i nie mamy przeciwprostokątnej, czyli możemy ją sobie nazwać jako x. Zatem będziemy mieli cztery przez x jest równe sinus z sześćdziesięciu siedmiu stopni. Z tablic matematycznych odczytujemy sinusa z sześćdziesięciu siedmiu stopni, czyli cztery przez x będzie równy i po przecinku otrzymamy dziewięć tysięcy dwieście pięć. Zatem nasz x będzie równy w przybliżeniu cztery podzielić przez naszego sinusa z sześćdziesięciu siedmiu stopni, którego odczytaliśmy z tablic. W przybliżeniu jest to cztery przecinek trzydzieści pięć i pamiętamy o jednostkach kilometrów. Cosinus jeden minus cosinus alfa, jeden plus cosinus alfa to nam da jeden minus cosinus kwadrat alfa. Czyli możemy sobie poznaczyć to z jedynki trygonometrycznej sinus kwadrat alfa dodać cosinus kwadrat alfa jest równe jeden. Zatem nasz sinus kwadrat alfa będzie równy jeden minus cosinus kwadrat alfa. Czyli to, co my obliczyliśmy, podstawiamy sobie, czyli jest równe sinus kwadrat alfa. W podpunkcie B Mamy jeden cosinus alfa minus sinus alfa razy tangens. Czyli przepisujemy jeden cosinus alfa minus sinusa alfa też możemy od razu przepisać. Natomiast tangens alfa również ze wzorów możemy wiedzieć, że tangens alfa będzie równy sinus alfa przez cosinusa alfa. Podstawiamy do naszego wzoru i to jest równe. Przepisujemy sobie jeden przez cosinus alfa, odjąć sinus alfa razy sinus alfa to będzie sinus kwadrat alfa przez cosinus alfa. Widzimy, że mamy wspólne mianowniki, czyli zapisujemy to w jeden ułamek. I to będzie równe jeden minus sinus kwadrat alfa. Zwróćcie uwagę, że to też możemy przekształcić z jedynki trygonometrycznej, czyli z cosinus kwadrat alfa jest równy jeden minus sinus kwadrat alfa. Podstawiamy to do wzoru, czyli będziemy mieli cosinus kwadrat alfa przez cosinusa alfa i to będzie równe cosinus alfa. Mamy tutaj obliczyć, czyli tangens sześćdziesięciu stopni to jest pierwiastek z trzech. Jeżeli chodzi o sinusa z czterdziestu pięciu, to jest pierwiastek z dwóch przez dwa. Kotangens trzydziestu to jest jeden przez tangensa z trzydziestu stopni. Tangens trzydziestu stopni to będzie jeden przez pierwiastek z trzech. Natomiast kotangens czterdziestu pięciu stopni to będzie jeden. Rozpiszmy sobie tego jeden tangens trzydziestu stopni. Czyli to jest tangens trzydziestu stopni, to jest jeden przez pierwiastek z trzech, czyli zapisujemy to w mianowniku. Jest równy, mnożymy przez odwrotność, czyli jeden razy pierwiastek z trzech na jeden, czyli pierwiastek z trzech. No i teraz podstawiamy to po prostu do naszego działania. W pierwszym nawiasie mamy pierwiastek z trzech razy pierwiastek z dwóch na dwa, podzielić i w drugim nawiasie dwa razy pierwiastek z trzech razy jeden przez pierwiastek z trzech i dodać jedynkę. Pierwiastek z trzech razy pierwiastek z dwóch przez dwa mamy pierwiastek z sześć przez dwa, podzielić na trójka z trójką pierwiastki nam się skróci.
Czyli będziemy mieli w naszym nawiasie drugim dwa dodać jeden i zmienimy jeszcze ten mnożenie na plusa, bo z działania naszym mieliśmy plusa. Czyli to będzie pierwiastek z sześciu na dwa i mamy podzielić na dwa plus jeden, czyli możemy od razu zapisać sobie mnożeniem, albo jeszcze możemy zapisać na początku, że to będą trzy pierwsze. I teraz zróbmy odwrotność, pierwiastek z sześciu przez dwa razy jedna trzecia. Czyli jest to równe pierwiastek z sześciu przez sześć. I to jest nasza odpowiedź. W podpunkcie B mamy kotangens trzydziestu stopni, to jest jeden przez tangens trzydziestu sześć, trzydziestu stopni, czyli już to obliczyliśmy dla tamtego podpunktu, zatem to będzie pierwiastek z trzech. Mamy tangensa trzydziestu stopni, czyli to jest jeden przez pierwiastek z trzech. Drugi mamy to samo. No i kolejna liczba to jest kotangens sześćdziesięciu, czyli to jest jeden przez tangens sześćdziesięciu stopni, a zatem jeden przez pierwiastek z trzech. Mamy podstawione już, więc tu teraz możemy obliczyć. Czwórki może na razie nie wrzucajmy sobie w nasz nawias, zostawmy bez, czyli będzie cztery razy i będziemy mieli pierwiastek z trzech plus jeden przez pierwiastek z trzech i w drugim nawiasie jeden przez pierwiastek z trzech minus jeden przez pierwiastek z trzech. W pierwszym naszym działaniu otrzymamy cztery razy pierwiastek z trzech jedynki. To możemy jako cztery zapisać, bo cztery razy jeden przez pierwiastek z trzech razy zero, czyli nasz wynik i tak dam nam zero. W podpunkcie C sinus czterdziestu pięciu to będzie pierwiastek z dwóch na dwa, sinus trzydziestu to jest jedna druga, cosinus czterdziestu pięciu to jest pierwiastek z dwóch na dwa oraz cosinus sześćdziesięciu to będzie jedna druga. I podstawiamy do naszego działania, czyli mamy w pierwszym nawiasie pierwiastek z dwóch przez dwa odjąć jedna druga razy i pierwiastek z dwóch przez dwa, raz, o, dodać mamy jedna druga. Mamy te same mianowniki, czyli możemy sobie to uprościć i każdy nawias wrzucić pod jeden ułamek. Zatem będziemy mieli pierwiastek z dwóch i pierwiastek z dwóch, czyli możemy zapisać jako dwa minus jeden przez dwa I mamy razy pierwiastek z dwóch plus jeden na dwa. Mamy te same mianowniki, czyli mianowniki możemy pomnożyć ze sobą, gdzie będzie cztery, a nasz licznik wpiszemy każdy w nawias, czyli pierwiastek z dwóch minus jeden, pierwiastek z dwóch plus jeden. Widzimy, że tutaj na górze mamy wzór skróconego mnożenia. I jak możemy go rozbudować? A minus b, a w drugim nawiasie a plus b jest równe a kwadrat i minus b kwadrat. Czyli możemy tutaj sobie rozpisać to dalej, że pierwiastek z dwóch to jest nasze a, czyli będziemy mieli w takim razie w liczniku pierwiastek z dwóch do kwadratu odjąć jeden do kwadratu i dzielimy przez cztery. To jest równe. Pierwiastek z potęgą się skróci, czyli mamy dwa minus jeden na cztery, czyli dwa minus jeden otrzymujemy jedna czwarta i to jest nasz wynik. W podpunkcie D mamy dwa kotangensy z trzydziestu, czyli to, kotangens to jest jeden przez pierwiastek z trzech, tangens z sześćdziesięciu to jest pierwiastek z trzech, cosinus czterdziestu pięciu stopni otrzymamy pierwiastek z dwóch przez dwa oraz tangens trzydziestu jeden przez pierwiastek z trzech. Podstawiamy do naszego działania, czyli w pierwszym nawiasie dwa razy jeden przez pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech, w drugim nawiasie dwa razy pierwiastek z dwóch przez dwa odjąć jeden przez pierwiastek z trzech. W ten sposób otrzymujemy. Pierwiastki się skracają, więc w pierwszym nawiasie mamy dwa razy, w drugim nam się skróci dwójka z dwójką, czyli otrzymujemy pierwiastek z dwóch minus jeden przez pierwiastek z trzech. Musimy teraz wymnożyć sobie dwa razy pierwiastek z dwóch i dwa razy minus jeden przez pierwiastek z trzech. Otrzymamy w ten sposób dwa pierwiastki z trzech i będziemy mieli dwa przez pierwiastek z trójki. Czyli będzie to równe dwa pierwiastki z trzech minus dwa przez pierwiastek z trzech przez trzy i to będzie nasz całkowity wynik.